Dzień dobry, tutaj Rafek i Micherz.
Dobry, dobry, imrowizacja T V, Michał jestem i ja rządzę tym kanałem.
<laughs> Rafek jestem ja, tym kanałem rządzę bardziej od niego.
Nie.
Bo ja filmy wrzucam, to znaczy ja bardziej rządzę.
Znaczy ja też będę. Jak sobie nagram film, będę wrzucał.
Nie. I, i teraz, teraz temat. Temat losujemy ze wszystkich, czyli łatwe, normalne i trudne też będą.
Dobra. Kilobajt na sekundę!
Kilobajt na sekundę!
I wiesz co, tak, tak szczerze mówiąc, to mi się kojarzy z tą z, y, frazą, taka ta historia, co nam się y, z ten, y, znaczy co nam się ona zdarzyła, jak byliśmy w tym. W Szklarskiej Porębie, pamiętasz? Byliśmy na rowerze.
A tak, pamiętam, no to wtedy, to wtedy jak sobie nogę złamałeś, co nie?
No, trudne czasy były, trudne czasy.
No to, to było słabo. No i co tam? Co?
No i nie, no nie pamiętasz?
O, nie pamiętam dokładnie.
I my byliśmy w tym hotelu, byliśmy w tym hotelu i, i tak. I oni nam tam mówią, proszę państwa, to jest, to jest nasz hotel, to jest coś, coś nowego, czego nie ma? Czego nie ma w świecie? Pamiętasz, co ona mówiła? To ta recepcjonistka tam była w tym hotelu.
A tak, ona tam mówi. No, a to recepcjonistka, no, no.
A, no, no,
Ale dobra, nieważne to jest akurat.
no nieważne, to nie na internety przecież, oj nie, oj nie, oj nie.
<laughs> Oj nie, oj nie, nie.
No i tak, i ona tam mówi tak, to jest, to jest coś, co jest całkowicie coś innego, co, co jest w internecie, znaczy co nie jest w internecie, co, co jest, co jest w hotelach.
No.
Że, i że jest internet w hotelach i on jest taki, taki szybki, że się nie da bardziej szybkim być.
To...
Nawet internetem jak jesteś.
Pa, a wiesz, pamiętam. Pamiętam, ona tak mówiła, no ja się jej pytam, to ile, to ile tutaj, to ile jest prędkość tego internetu?
No, no, no.
A ona mówi, ona mówi kilobajt.
A my tak mówi, a ja mówię tak wtedy, pamiętasz co ja powiedziałem, bo ja byłem noga w internecie, ja mówię, proszę panią, my jesteśmy zaszczyceni.
No ty byłeś.
Poprosimy klucz i idziemy w internet szybciutko, bo jest szybko.
Ja mówię, a ja wtedy mu powiedziałem, przecież Micherz, Micherz, ale to jest wolny internet, co, co ty, co ty, co ty mówisz w ogóle?
No a ja ci wtedy powiedziałem wtedy, że nie, nie, ty się nie znasz w ogóle, bo ty nie siedziłeś, nie siedziłeś nigdy na internecie w ogóle. Jak ci tato dawał grać w koziołka Matołka, to to nie był internet w ogóle. I skąd ty możesz wiedzieć takie rzeczy przecież?
Ale ja ci mówiłem, żebyś tego nie przywoływał. To smutne są wspomnienia moje, co?
Mówiłem ci, że nie tłamś tego w sobie, bo to tylko się pogorszy, bo to jest tak, jakbyś na, nasikał do kiślu i zamieszał. I, i to jest takie, wiesz, że to po prostu... Yy, ja, ja cię przepraszam, że ja się z tego śmieję, ale mnie to po prostu rozbawia zawsze, jak ja pomyślę o tym twoim koziołku Matołku. Yy, I nie płacz, bo ty musisz to w końcu powiedzieć światu i masz taką właśnie okazję. Przy kilobajcie na sekundę, więc powiedz, no powiedz im.
Jak grałem w Koziołka Matołka, to myślałem, że to internet.
Ale ty jesteś debilem.
Nie śmiej się ze mnie. Nie śmiej się.
Debil, głupi debil, trzy ręce ma i gra w koziołka, myślał, że internet.
To nie jest śmieszne. No. A z tym, z tym internetem tam, to co było? To przypomnij mi jeszcze trochę.
No i tak, to było tak i ona, i, i, i ten. I, i ona mówi tak. To macie tu tą kartę zbliżeniową, bo już klucze odeszły do lamusa, bo nie jesteśmy przecież w osiemnastym wieku, to się, te czasy się skończyły i są daleko za nami, za tamtymi drzwiami za mną są. Ja tak zacząłem świsać, o czym ona gada? I coś jakby jej ktoś szepnął do ucha, to ona, yy, nic nie mówiłam, nic nie mówiłam, proszę klucze, idźcie sobie, grajcie w internet.
A my? To ja pamiętam, co było, daj, ja już, ja, ja już sobie przypomniałem.
No, mów, mów, mów. Powiedz, powiedz im.
Że to było tak, że to było tak, że my w nocy przecież, ta, tam ten internet nam strasznie powoli chodził, jak chcieliśmy tam grać w World of Warcraft, to strasznie powoli nam chodził i wtedy to ja powiedziałem, ej, to, to, to ja, to ja chcę zobaczyć, czy tam te stare czasy były.
No. No, no tak. No.
A wtedy Michał mówi, a wtedy Michał powiedział, dobra, to chodź.
No ja powiedziałem, bo ja, ja się żywię taką genezą osobistą, że y, po prostu zrób to, co chcesz.
No, dokładnie, i my tam poszliśmy, prawda? I otwieram drzwi, a tam...
A no to, to, to jak to nie pamiętam, to takie, takie żelastwo, tak jakby wzięto żelastwo z dworu i wsadzili do pokoju i napisali na drzwiach witamy.
Ja nie wiem, co to było. Ja nie wiem, co to było po prostu.
I to było właśnie to.
I tam... I tam w ogóle wisiały jakieś takie, takie osiemnasto jakieś wieczne kurcze ciuchy i takie z właśnie tych starych czasów.
W ogóle, tak.
I ja...
I, i, tam, i tam w ogóle siedział taki karzełek z drugą brodą, co się pod nogi mu aż rosło.
No. A to my tam wyszliśmy szybko, bo, bo to straszne było i później idziemy, prawda, do tej, do tej recepcjonistki. Ja się pytam, proszę panią, ale, ale, ale co to ma być? Co to, co to są za stare czasy?
Do tego macie, macie internet wolny jak normalnie koziołek matołek.
I...
Eee, debilu. A i do tego jeszcze tu karzełka z, z włosami, co mu do nóg rosną normalnie do stóp i, i, i suknie stare siedemnastowieczne. Co to ma być w ogóle? Co, co wy sobie reprezentujecie w ogóle?
Ona wtedy powiedziała nam tak, że, że właśnie musi być taki wolny ten internet, bo, bo za każdego kilobajta, za każdego kilobajta, co ktoś zużyje interneta, to wtedy tamte czasy się osiemnastowieczne, one większe są wtedy.
I, i są dłuższe.
Tak, są dłuższe i wtedy jest gorzej. I, i dlatego oni mają taki wolny internet, żeby nikt go nie używał. I, i to jest koniec tej historii.
Nie.
Cześć. Ja, jak nie?
Nie pamiętasz, co było później?
Nie pamiętam.
No ja też nie.
No to koniec tej historii. To może kiedy indziej wam opowiemy. Cześć.
Eee.